Czas wprowadzić do mojego świata Toca Life World świąteczną atmosferę. No właśnie, dzisiaj będziemy ozdabiać domek Toca Boca, tak by był bardziej świąteczny, tak by był bardziej zimowy. Zaprosiłam do tego odcinka kilka postaci, które być może znacie już z kanału Bajolanki. Nie może zabraknąć bogatej Izabeli. Łyżwiarki Anastazji, którą znacie z shortów. Łyżwiarka Anastazja codziennie otwiera dla Was kalendarz adwentowy właśnie na kanale Bajolanki. Piotruś, on również będzie ozdabiał z nami dom. No i wredna Ania. Mam nadzieję, że nie będę żałowała, że cię zaprosiłam. I już się zastanawiam, co by tu zbroić. Anka! Dobra, dobra, świąteczna atmosfera, bierzmy się do pracy. Kocham święta, to taki piękny, magiczny czas. Oj tak, no dobra i co, od czego zaczynamy? No mamy tutaj sporo pomieszczeń, bardzo ładną sypialnię, tutaj mamy salon, brakuje tutaj świątecznych akcesoriów i dodatków. Hej, Piotruś! Co? Chodź, pójdziemy na pocztę, tam na pewno znajdziemy mnóstwo świątecznych rzeczy. Ty, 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 ty i ja? Nie bój się, nic ci nie zrobię. Piotruś, idź. No dobra. Anastazja, trzymaj pudełko. Pochowamy wszystkie rzeczy do tych pudełek, okej? No dobra, dobra, ale co mam chować? Wszystko! Y, możemy pochować też kwiaty. Zamiast nich poustawiamy tutaj świąteczne ozdoby. No dobra, to biorę się do pracy. Storczyk i taki krzaczek jakiś, dobra. Hej, poduszki też? Też! Może znajdziemy jakieś świąteczne poduszki. No też dobry pomysł w sumie. Poduszka z cytrynką mało świąteczna. Lepiej zamienić ją na coś innego. Musimy tu zrobić miejsce na świąteczne ozdoby. O jacie, nie spodziewałem się, że będzie tutaj aż tak dużo świątecznych ozdób. No ja w sumie też nie. Hej, może się przebierzemy, co ty na to? Zobacz, tu jest taka fajna opaska, będzie ci pasować, ubierz. Oszalałeś, będę wyglądać jak wariatka. Oj weź, odpuść Anka, ubierz. No dobra, pokaż. Ha? No i jak wyglądam? Fantastycznie! A to co? O, jakie fajne! Hej, zobacz, tu jest nawet taki strój. Wow, a to lampion, sweter. Hej, <laughs> jak wyglądam? Ach, no nie wiem. No weź, fajnie czy nie fajnie? No może być.
Dobra, zabierzmy kilka ozdób i chodźmy do domu. Zamienimy obrazy z kwiatami na świąteczne obrazy, które dodadzą fajnej atmosfery. Te obrazki też zamienimy. Powiesimy tutaj taki obrazek i dwie półeczki wiszące, na których będziemy mogli postawić jakieś ozdoby. Hej, jesteśmy i mamy mnóstwo świątecznych rzeczy, mnóstwo świątecznych ozdób. Ojej, naprawdę macie ich całe mnóstwo. Pokażcie, co tam macie. No weź ode mnie ten karton, jest taki ciężki. Okej. O, jaki słodki renifer. Na poczcie było mnóstwo świątecznych rzeczy. No to ekstra, wszystkie wyglądają pięknie, rozłóżmy je. Myślę, że tutaj w salonie powinna stanąć ta piękna choinka. O rety, jaka ona jest cudna. Hej, możemy tu jeszcze postawić kulę śnieżną, co ty na to? Tak, to świetny pomysł. Postawię ją o tutaj. Tu na przedpokoju też możemy postawić choineczkę. Ta będzie wyglądać fantastycznie. I jeszcze zamienimy ten obraz na świąteczny wieniec. O wiele lepiej to wygląda, ale jeszcze czegoś brakuje. Postawimy tu jeszcze renifera, ależ on słodki. Oj tak, wygląda cudnie. Na stoliku w salonie postawimy świeczki. Będą wyglądać fantastycznie, pasują, prawda? Tak, pasują idealnie. Na poczcie znalazłam grę planszową, to świąteczna gra. Ale super, będziecie mogli później pograć. No i znalazłam też elfa. Elfa postawimy tutaj. A tego dziadka do orzechów postawimy tutaj. Och, wszystko wygląda coraz piękniej. Jeszcze tu, jeszcze tu mamy kilka ozdób. Jak najbardziej coś możemy postawić w kuchni. Tutaj też musi być świątecznie. W kuchni możemy też postawić taką elegancką solniczkę i pieprzniczkę. Postawimy tutaj też takie świąteczne ciasto, a na półce filiżanki. Bardzo ładnie. Ej, a co będzie z tym pokojem? Tutaj jest tak pusto. A, tu jest pusto nie bez powodu. No a co tutaj będzie stało? Czym zapełnimy ten pokój? No jak to czym, kochani? Przecież musimy tu postawić wielką, świąteczną choinkę. Oczywiście taką choinkę tutaj zaraz znajdę. No może wybierzmy zieloną, taką klasyczną, a pod tą choinką będziemy mogli postawić prezenty. Choinkę oczywiście musimy ubrać, a bombek znajdziemy tutaj całe mnóstwo.
Ojej, ubieranie choinki to najlepsza zabawa na świecie. Niech każdy dołoży coś od siebie. Ja wybrałam czerwone kokardki, które są bardzo ładne. Mi bardzo podobają się te biało-czerwone bombki. A mi te czerwone kulki, one są śliczne. Ja wybrałam laseczki, takie same jak mam na opasce. <laughs> Nasza choinka będzie wyglądała fantastycznie. Zapakujemy kilka rzeczy w takie piękne opakowania. No i nasze gotowe prezenty oczywiście postawimy pod choinką. Wow, ta wasza choinka faktycznie wygląda przepięknie. Wszystko pięknie błyszczy, ładne bombeczki tutaj wiszą. Dobra, ustawiam prezenciki pod choinką, ale coś jeszcze możemy tutaj postawić. Coś jeszcze nam się tutaj jak najbardziej zmieści. Ja wiem co, ja wiem. Co takiego? Domek z piernika. O, to świetny pomysł. Nie wiem, czy wiecie, ale piernikowy domek może być domkiem dla słodkiego pieska. Tutaj w sypialni jest jeszcze bardzo pusto. Jak najbardziej możemy powiesić tu kilka czerwonych bombek, które są też lampkami. No ale tu na komodzie jeszcze takie pustki. Co by tu postawić? Takie piękne gałązki. Świąteczny zegar. I kulę śnieżną z liskiem. Na podłodze duży biało-czerwony dywan. Wymieniłam białe firany na takie bordowe zasłony. Powiesiłam tutaj haczyk i na tym haczyku zawiśnie oczywiście jemioła. A w sklepie Has znajdziemy piękne poduszki. Będą pasować do wystroju naszego domu. No i udało nam się stworzyć świąteczną atmosferę. Domek wygląda bardzo ładnie. A przy tym wszyscy świetnie się bawiliśmy. Fajnie, że była dzisiaj z nami Izabela, Anastazja, Piotruś, wredna Anka, która dziś wcale nie była taka wredna. A jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Bajolanki i bądźcie na bieżąco z nowymi odcinkami Toca Boca. Do usłyszenia. Pa!